Siema wszystkim, witam bardzo serdecznie. Będziemy dzisiaj grali w Fortnite'a, ja jestem ZELUUZ i słuchajcie, będziemy nagrywali odcineczek, w którym dzisiaj będziemy losować sobie wyzwania, jakie dostaniemy i ogólnie będzie to seria. Seria, w której będzie 5 odcinków i będziemy co odcinek losować wyzwania, jakie robimy na danym odcinku. Mamy 3 próby na to. Ze mną jest dzisiaj Olo.
Siema, siema.
Siemano Olo. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górze, komentarzu i tutaj jeszcze kodzik w sklepie, by było naprawdę super, gdybyście wpisali ten kodzik. I też dziękuję naszym wspierającym, jesteście mega gościami. Także bardzo dziękujemy za wsparcie. Mam nadzieję, że to docenicie. No i słuchajcie, nasze wyzwania będziemy losowali na kole fortuny, do którego właśnie teraz się przenosimy. Także słuchajcie, jesteśmy już na stronie z kołem fortuny. No i słuchajcie, ciekawe co nam wylosuje. Między innymi są tutaj jedna broń, ryby, mityki, bez leczenia i bez komunikacji. I mam nadzieję, że wiecie o co chodzi. Jedna broń, no to może możemy mieć jedną broń. Ryby, no to znaczy, że możemy tylko łowić. Bez leczenia, no to, że bez leczenia i bez komunikacji nie rozmawiamy ze sobą po prostu. Ani się nie sygnalizujemy, ani nic takiego. Także słuchajcie, startuję. Machina ruszyła, no i zobaczymy, co nam wypadnie. Mam nadzieję, że jedna broń. Ja bym chciał jedną broń po prostu. Jedna broń, jedna broń, jedna broń, jedna broń, jedna broń.
Ja ryby.
No i wypadły ryby. Wypadły ryby, wypadły ryby, serio.
Serio? No i koks.
Przewidziałeś.
No i koks.
Także słuchajcie, challenge mamy, możemy łowić. No i możemy tylko brać to, co nam wyłowi nasza wędka. Także lecimy do Fortnite'a. Dobra. Także słuchajcie, lecimy na mokre moczary. <laughs> Nie, no żartowałem, na te. <laughs> Na szuwary lecimy.
Mokre.
<laughs> Oje, powaliło mi się.
Mokre. <laughs> Grzesiu nie w tym sezonie żyje.
<laughs> Sezony mi się powaliły. Dobra, ty jakieś, ej, ale tu wędki są?
<laughs>
Mamy tu wędki normalnie?
Powinny być, powinny być.
Ty, bo ja nie wiem, czy tu są wędki. Ej, chodź tam, tam są wędki, tam dalej będą wędki na pewno. Nie tu przy nich, tylko tam dalej pójdźmy. A nie, bo nie możemy podnosić broni, pamiętaj. Możemy tylko to, co wyłowimy.
Bez kitu.
Tylko to, co wyłowimy, czyli chodź tam.
Mam launchpada, czekaj, ja sobie tylko launchpada wezmę na wszelki wielki.
Dobra, dobra. Wszelkie leczenie, launchpady możemy brać oczywiście, bo to jest...
Mam wędki, mam wędki.
Dobra, no ale chodź od razu tu do mnie, ja też mam tutaj wędki.
O, mam... Dobra, mam koks ten, bo mam od razu ten taki... Nie wiem jak...
O ty, ja nie mam wędek.
Czekaj, ja zaraz... No.
Serio, tu nie mam wędki? Dobra, ja mam apteczkę. Ej, skrzynki możemy otwierać, tylko broni nie możemy brać, nie?
Tak. Mam siorbo i mam zwykłą i...
Dobra. Ja mam apteczkę na razie, samą.
Aha, mi ryba A nie, dobra, mam.
<laughs> Temu co ryba zniknęła, nie? Ja.
Dobra, jakieś dziwne akcje mam. Dobra, ja mam same rybki, zero broni, co nie?
Dobra.
Ja mam kewy na razie.
Ej, te grzybki możemy jeść?
Tak, możemy, grzybki możemy. Wszystko, tylko nie broni nie możemy brać. Ja wędki, masz wędkę dla mnie?
Okej.
Ty, bo ja nie mam wędki żadnej.
Ty, ja mam wędkę, ja mam.
Ale jedną czy dwie?
Jedną. Czekaj, zaraz ci znajdę wędki.
To tam dalej powinno być, tam dalej musimy pójść. Tam musi być wędka.
Amunicję możemy zbierać normalnie, co nie?
Tak, wszystko oprócz broni po prostu i tylko możemy kogoś jakby zabić, oprócz rybek.
Mhm.
Ty, bo strefa nam trochę nie siadła.
Tam widzę stawik.
<laughs>
Bez kitu.
Ty, ale tu nie ma wędek, to jest problem teraz.
Czekaj, bo jest problem taki, że ja mam wędkę i mam ten i nie chce mi w ogóle... Kurde, żadna broń wypaść. Chodzi o to.
A ja nie mam wędek. Wędki nie mam, kurna.
Ej, to tak chłopie, bo ja już nie pamiętam.
O, dobra, widzę wędki, widzę wędki. Płynę szybko po wędkę sobie.
Ja pierdzielę, jakie gówno.
Ty, chłopie, za nisko jest, brodzę tutaj, cholera. Dobra, nice, mam wędkę już jedną. Gdzieś widziałem ryby tutaj. Są, dobra, mam ryby. Nice.
Tylko to same ryby z tego wypadają, co nie?
Nie, nie, też bronie wypadają.
Aha, okej.
Chyba, mi się tak wydaje.
O tak! Ja mam puszkę.
<laughs> Let's go!
Jest progres.
Let's go, puszeczka taka.
Na razie się nieciekawie zapowiada. Tak jest, amunicja, jest coraz lepiej.
Dobra, ja mam kolejną.
A, i macy może zaczniemy też zbierać, bo widzę, że my...
O no.
No.
Dobra, ja bym chciał jakiś pistolecik nawet wyłowić, kurde, bo...
Ja pierdzielę.
Dobra, ja chyba będę miał broń teraz, mi się tak wydaje, że będę miał broń chyba. Nie, nie mam.
Mam jakąś...
Ty, bo ja tu nie wiem jak ty, ale ja mam trochę lekką lipę taką. To nie wiem.
Ja mam tragedię. Serio. Czekaj, pokażę ci tą rybkę, bo ja nie wiem, co ta rybka robi. Się boję troszeczkę używać.
Jestem ciekawy tej ryby. Ona ma opis chyba, weź przeczytaj, nie ma opisu. Nice, MK niebieska!
Okej, ja mam laga mózgu.
Let's go! Let's go!
Nie wiem, dobra.
Dobra, jest dobrze!
Ta rybka nie wiem, co daje.
O, ty, co ja mam, kurwa, ty? Zobacz to! <laughs>
O, ja mam to samo, patrz! A nie, ja mam inną.
Co to robi? Ej, to jest...
Ty masz niebieską jakąś.
Ej, dobra, próbujemy to, czy nie?
Dobra, chodź, możemy to zjeść.
Czekaj, bo ja nie mam za co na razie, poczekaj, chyba...
Dobra, jedz to, ja jem.
O nie! To ja tego nie jem.
Aha.
Ej, ale nie, to się może przydać na koniec.
No to ciekawe.
To się może na koniec przydać.
No, a ja jestem idiotą i sobie to zjadłem teraz.
Ale dobra, wyłowimy sobie zaraz drugie. Chilluj. Chilluj bombę.
Czekaj, bo ja się boję, żeby tu ludzi nie było.
Chilluj bombę, kurde. Ty masz teraz tego, więc...
Emeczka niebieska.
Nice, też mam niebieską, nice. Amunicji tylko musimy trochę pozbierać.
Dobra, oddaję, oddaję. O Jezu, co ja zrobię. Pompa, pompa, pampa. O, tak, tak, tak.
O, pemik niebieski, nice.
Ej, weźmiesz tą rybkę?
Zaraz wezmę, czekaj, zobaczę jaka. Ja te zwykłe mogę brać chyba. O, czekaj.
O.
I... Czekaj, bo mam M, mam to.
Ja mam jeszcze takie, patrzcie, mam takie jeszcze.
Mam 6 kewików, które wypiję.
Mam...
O nie, strefa, mordo.
O kurde, no to my sobie tutaj gadu gadu, a tu strefa. Mam luncha.
Ja mam 3 rybki, ja mam 3 rybki. To dawaj luncha tam na górze.
Mhm.
Walimy.
Dobra, mamy czymś już.
Ale przypał, my sobie tu gadamy, a tu strefa. Ja.
Za bardzo się skupiłem o tych rybkach, co nie?
Bez kitu. Dobra, dawaj, lecimy.
Nawet maców nie mamy.
Dawaj, chodź tu, dawaj, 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 ja mam.
Dobra, majster, dawaj, kładź to. Ty, dobra, żeby tutaj gdzieś rybki złowić.
Dobra, dawaj. Chodź tu, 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 dawaj, dawaj, tam rzeką sobie może przy rzece po prostu, bo tu się biją. Musimy po prostu iść do strefy i uciec stąd jak najszybciej gdzieś w takie jakieś... O, wiem gdzie, chodź ze mną, chodź za mną.
Ej, tu powinny być wędki, co nie? Niebieska fajnie by było jakby. Lama.
O.
Ale chyba z lamy to...
Nie, bo mam za Chodź, amunicję tutaj pozbieram jeszcze na szybko.
No.
Chociaż to jest trochę niebezpieczne, mi się wydaje, że powinniśmy stąd uciekać jak najszybciej. Bo jak tam się bili, no to... Dobra, jest ten, jest pod mostem, jest ta. I są wędki tam, są wędki obok na mościku.
Na górze są, no, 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 no.
Tylko dawaj, bo oni tu mają strefę i wiesz, to zaraz będzie przypał.
Ej, coś leciało w naszą stronę, czy co to? Ty słyszysz to?
Tak, słyszę to właśnie. Ej, dobra, spadamy stąd, co?
Dobra, to mogę.
Spadamy stąd.
Niebieska pompa tam leżała. Nie mogę.
Dobra, ja biorę za tą kanciastą rybę chyba na razie rybki i za tą sobie zjem i wezmę to po prostu. Dobra, dawaj, jolo, spadamy, bo oni przyjdą zaraz.
Wiem, czekaj.
Hapsa trochę zebrałem już i biegnę.
Boże, ja tyle co pomp widzę.
Ale jak grasz, to nie ma żadnej, nie?
No, jest tak przykre.
O nie.
A, jesteśmy celem jeszcze.
Pewnie jakiś Maciuś tutaj chce nas zabić.
Maciuś idzie po nas, dobrze. Niezły Maciuś.
O, masz tą bombę znowu, tą fajną rybkę tutaj.
No dobra, idę po nią.
Dajcie mi pompę, proszę, pompa, pompa.
Ja mam dwie, więc może jakoś byśmy teraz zjedli, co? Dawaj.
A co ona daje?
A nie, dobra, weź sobie, Olo, zjedz sobie jedną, Olo. Weź sobie, cofnij się. A nie, czekaj, nie.
O, mam jeszcze jedną.
Ja ci wyrzucę tą, zjedz ją i dawaj, masz. Ten.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
O, gitarsu.
Który? No <laughs> zaraz się wnerwię. A, okej, nie mogę sobie przekładać, okej. Tak szczerze, my nie musimy fragować.
<laughs> Nie, najważniejsze, żeby jak za pierwszym razem wygramy, chłopie. Tylko do wody musimy iść gdzieś tam daleko, jak najszybciej, jak najdalej.
Tak, tak, tak.
A tam przed nami się biją, jak coś.
O nie, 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 nie. Tutaj też po prawej są typy. Dawaj, chodź, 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 daleko, daleko.
Biegnę, biegnę. Ale Olo, ja już mi się skończyła ta rybka, mi się skończyła ta rybka już.
Za mną, za mną. Kurwa. Mi się też kończy. A ja mam lipę. Bo nie mam wędki.
Ja mam tego, chodź, ja mam tego chwytaka i mogę ci dać wędkę w sumie. O, mam typów.
Uważaj, bo tam masz typów. No, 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 no.
Mam typów, mam typów, no już chyba po mnie nawet.
Czekaj, czekaj, strzelają do ciebie?
Nie, nie do mnie, nie do mnie, nie do mnie. Do mnie, do mnie już, do mnie już, do mnie już.
Staraj się tam jakoś obkrążyć. Dobra, dobra, biegnę, biegnę. Oni z kogoś innego dostają.
Uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Nie się biją z kimś. Tam na koniec, Olo, tam na koniec biegniemy jak najszybciej.
Tak, tak. Właśnie chcę to zrobić, no, no, no. Ej, dobrze się zapowiada, tak szczerze.
Jest nice w sumie.
Aha, dobra. Nie wiem, nie ogarniam w ogóle tych rybek, co nie?
O, mam tą kosmiczną rybkę tam taką.
No fama, serio.
Dobra, nice. O.
O, masz znowu tą kosmiczną.
O, ej, weźmy, bierzemy sobie po jednej, żeby w razie czego na koniec mieć ten. Dobra, ja matca teraz farmię już tutaj, matca farmię.
Tylko ja... A, strefa. Kurde, najgorzej z tą pompą, no ty masz przynajmniej pompę.
No dobra, ale ty masz MK, ten jest jakoś, kurde.
Ja mam jeszcze tego, jak coś, karabin szturmowy, ale jak ktoś inaczej mówi, to ja mam pojęcia.
Pytaka, wiem.
To co szybko strzela.
Wiem.
O, no, widać, że grał w Fortnite'a.
Oho, oho, strzelają do nas.
No, spokoju.
Ewakuujemy się.
Gdzie ty masz ich?
A, po drugiej stronie się.
Całego kewa mi zdjęli. Skądś tam, są tam są, no, są.
Ta, widzę. Ta, no.
Chyba z krzaka, ale nie jestem pewny.
Jest problem, bo strefa, co nie?
Tak, ja wiem, ja muszę po potę wejść do strefy na jakoś ją.
Ej, a tu nie była ta motorówa?
Dobrze, bo ja teraz wypiję sekewa.
Ej, tu jest motorówa, no i koks. Czekaj, ja już sobie ją...
Musimy stąd uciec w ogóle na drugą stronę, bo tu będzie taka lipa. O tam, dawaj tam gdzieś jeszcze popłyńmy szybko. O, jeszcze
Dobra, ja mam motorówę, chodź tu.
Okej, jeszcze ryby są. Dawaj.
Tutaj na górę może.
No, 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 no.
Kurwa!
Buduj, buduj, ja buduję.
Nie trafisz, nie
O nie, kurwa, a oni mają jakieś te mityczne rzeczy.
No. Ja już staram się na górę budować. Fajnie, że jakbym mógł skakać jeszcze.
Ja już jestem, jak coś.
Leci.
Idę, biegnę do ciebie.
Minus po kewie.
Są już u ciebie?
Tak.
Poczekaj, poczekaj, jestem, zaraz jestem, zaraz jestem.
No dobrze, dobrze. Ała, dostaję od jeszcze jednego, ja pierdzielę.
Mam go! Ej! Nie możemy brać rzeczy, zobacz, co on ma za lód. Ja pierdolę.
Zabity!
Zobacz, co chłop ma za lód.
Ja wiem, wiem, wiem.
Ja nie mogę. Ja nie podnoś nic, tylko uważaj, żebyś nic nie podniósł.
Wiem, wiem, wiem. Chodź, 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 jeszcze tam jednego zabiłem na dole.
To lipa będzie. Ezza!
Chodź, podniesiemy sobie macy, wszystko.
Hello.
Ja pierdzielę.
No i nice, macy, mamy wszystko.
Trzech zostało, spokojnie.
Chłopie. Masz pompę, czy nie? Ty nie masz.
Auk, no nie mogę mieć pompy. Kurde no. Dobra, ja już się nie martwię o jakieś ten. Ej, niech oni się wybiją. Nie możemy się wpierdzielać im ten.
Tak, no, no.
I będzie git.
Pomiędzy walkę, no, bo już sensu to będzie.
Widzę ich, widzę ich. Ich dwóch widzę.
Uważaj, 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 nie ten.
Oni chyba mnie widzieli. Nie chcę się z nimi bić. Za drzewem.
Gdzie ty poszłeś? Ty jesteś tutaj?
Ja ich widzę, oni mnie widzą. Czekaj, czekaj. Oła, dostałem. Dostałem. Chodź, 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 gryjemy się tutaj. Chodź do mnie, do domku. Wróć, wróć, wróć.
Biegnę, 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 biegnę. Tylko my tu strefy nie mamy, mordo.
Ale musimy na spokojnie ten, iść z strefą, bo...
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Tu mamy lepszy ten, bo tu mamy HG. Patrz, i chodź na HG wyjdziemy. Tu, i HG. No i pa, kurwa, no chłopie. Co oni mogą teraz? Są, pa. Dostał, leży!
Dobij, dobij. Ała, dostałem, dostałem.
Nice, nice, uważaj, za drzewa, za drzewa, za drzewa.
Wiem, wiem, wiem. Spokojnie, spokojnie teraz. Jeszcze jeden został.
Drzewo, drzewo, niż drzewo.
Dostał.
Dostał, on bez tego jest.
Czekaj, ja bym się nie podpalał, żebyśmy się nie podpalili głupio.
O kurwa, uważaj, uważaj.
Łączę się z tym. Okej, jeden jeszcze jest tutaj za nami.
Tu jest tu, on tu jest, on tu jest.
Nie, Grzesiu, nie podpalaj się, nie podpalaj się.
Poczekaj, poczekaj, ja tu tylko... Bo on jest... Gdzie on jest?
Ja mam jeszcze jednego na sobie.
Jest tu! Plecy, plecy biegnie, plecy biegnie.
Ale to jest inny, to jest inny.
Dawaj go, dawaj, Olo, tu jest, tego. A on uciekł, dobra. Ej, jak kewa pije, kewa pije.
Dostał minus 33.
Kewa pije, kewa pije, uważaj, uważaj, bo kewa pije.
O ku... Peskewa.
Ja piję kewa sobie.
Pi, pi, pi.
Dobra, nice. Ja cię kręcę, nie wierzę w to. Uważaj na tego tutaj, on gdzieś tu jest, na dole gdzieś był chłop. Tu się leczy gdzieś, on tu się leczy gdzieś, uważaj.
Ja trzymam HG dalej.
Okej, on się tu leczy gdzieś, więc uważaj. On gdzieś tu jest, tu gdzieś tu. On pod schodami się chyba leczy.
Mhm.
Jest, jest tu, uważaj, jest tu. Tu na dole gdzieś jest. Dosłownie pod nami siedzi gdzieś. Olo, chodź tu do mnie, bo tu jest jeden, on tu sam jest.
Mhm, mhm.
Gdzieś pod nami jest, dosłownie pod nami. Schodzimy na dół?
Czekaj, bo jeszcze jest dwóch. I oni nie są razem w teamie jak coś.
Ale oni są na dole chyba.
Czekaj, na spokoju.
Nie, są we dwóch u nas, są oni we dwóch u nas, to oni są tu chyba. Poczekaj, zniszcz to najpierw.
Aj, do góry poleciał!
Jest na górze, jest na górze. Zejdź na dół, zejdź na dół, na spokojnie. Jest. Poczekaj, Olo, poczekaj, Olo.
Czekaj, na spokoju.
Chodź do mnie, co? Olek.
Mało ma, mało ma. Leży! Odbił mnie!
Nice!
Nie, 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 nie!
Czekaj, czekaj, bo mnie odbił. Jeden nam został, spokojnie.
Wiem, on jest pod nami chyba, wiesz? A, jako duch jest! Uważaj, duchem jest.
Ja jestem jego duch, spokojnie, wróciłem.
A, dobra, dobra, dobra.
Masz kewy?
Dobra. O kurwa, czekaj, rybki se zjem.
Masz kewy?
Czekaj, ryby jem. Góra i sprawdź górę, jest ktoś góra? Tu nie ma chyba.
S.
Nice! Let's go!
Pierwsza giera.
Pierwsza gierka, pierwszy odcinek i bez kary, słuchajcie, obeszło się bez kary.
No.
Nice, let's go!
Ja dwa fragi wystarczy.
Ja. No to słuchajcie, wyszło nam w pierwszym odcineczku. Kurczę, zostawcie łapeczkę i jeszcze, słuchajcie, wylosujemy dla was nagrodę. I jeszcze, słuchajcie, dla was jest nagroda. Możecie wygrać 10 PSC, 20 PSC albo nawet 100 PSC, także radzę zostać do końca. I w komentarzu napiszcie wykrzyknik PSC i wylosujemy na następnym odcinku osobę, która wygrała. Powiemy, kto wygrał po prostu ten konkurs. Także słuchajcie, łapeczka, subskrypcja, kod twórcy, no i widzimy się w następnym odcineczku. Siema!
Siema.